Życie na niebiesko. Radio kibiców Ruchu Chorzów.
Partnerami audycji są Blue England, FC Deutschland, Niebieska Holandia, Żorska Emigracja oraz Fan Club USA.
Zapowiedź Szpilu.
Dobry wieczór, niebiescy, tutaj Radio Kibiców Ruchu Chorzów, Życie na Niebiesko. Kłania się Jerzy Granietzny. Zaczynamy kolejną audycję z cyklu Czas na Szpil. Dzisiaj zapowiem mecz trzeciej kolejki Betclic pierwszej ligi, który odbędzie się już jutro, a więc 3 sierpnia o godzinie 14:30 na Tarczyńskiej Arenie we Wrocławiu, gdzie niebieskim przyjdzie się zmierzyć z drużyną miejscowego Śląska. Jak przed każdą audycją proszę o subskrypcję dla naszego radia, o łapki w górę pod tą audycją oraz przypominam, że na różne sposoby możecie wspierać nasz kanał, na przykład przez przycisk wesprzyj na YouTubie, przez Patronite'a czy przez donaty na platformie Tipeee. Jak już powiedziałem, będzie to spotkanie trzeciej kolejki. No tutaj terminarz tak się ułożył, że obydwie jedenastki skojarzył dość wcześnie. Można powiedzieć tak, Śląsk jako spadkowicz z Ekstraklasy, no wiadomo, tutaj we Wrocławiu te ambicje dotyczące powrotu do Ekstraklasy, no na pewno są bardzo, bardzo duże i to jest główny cel podopiecznych trenera Simundzy, Zresztą już ta runda wiosenna poprzedniego sezonu Ekstraklasy pokazała, że no Śląsk na pewno punktował dużo lepiej niż na jesieni. Jak mam być szczery, no to tutaj gdyby Śląsk grał tak samo jesienią jak wiosną zeszłego sezonu, to pewnie utrzymałby się w PKO BP Ekstraklasie, ale nie udało się tego dokonać wrocławianom. No i teraz muszą walczyć o powrót do najwyższej klasy rozgrywkowej. No ten sezon zawodnicy Śląska rozpoczęli dość słabo, bo w pierwszym meczu u siebie zremisowali z Wieczystą Kraków, a w drugiej kolejce ulegli rzeszowskiej Stali. Chociaż tutaj trzeba podkreślić, że mógł mieć na tą porażkę wpływ, mogła mieć czerwona kartka, którą bardzo wcześnie, bo już na początku spotkania obejrzał Dijakowicz i tutaj to na pewno ułatwiło nieco zadanie piłkarzom Stali, aby pokonać Śląsk. No więc zapewne przed tym niedzielnym spotkaniem gracze drużyny gospodarzy będą bardzo zmotywowani, tym bardziej, że no jest to mecz z gatunku hitowych. Nie ma tutaj też co tego ukrywać, a więc no na pewno wrocławianie będą bardzo zmotywowani, ażeby odnieść pierwsze w tym sezonie zwycięstwo. No ja oczywiście pewnie tak samo jak i wy, drodzy słuchacze, mam nadzieję na to, że dopiero po meczu trzeciej kolejki drużyna śląska zacznie, jeśli już, zbierać punkty. No, nie ma też co ukrywać, że Obie jedenastki bardzo często grały ze sobą w całej historii. Jak na razie takich spotkań łącznie rozegrano 85, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, a więc Ekstraklasę, pierwszą ligę, czy też dawniej, jak wiemy, drugą, Puchar Polski oraz Puchar Ligi. 31 razy górą byli niebiescy, 25 razy obydwie jedenastki dzieliły się punktami, a 29-krotnie górą byli wrocławianie. Jeżeli chodzi o bilans bramek, to tutaj jest on korzystny dla niebieskich, wynosi 111 do 98. Jeśli chodzi o ostatni mecz rozgrywany we Wrocławiu, to taki mecz odbył się w Ekstraklasie, dokładnie 27 kwietnia 2024 roku i wtedy górą byli niebiescy, którzy wygrali 3-2. Zobaczymy jak będzie teraz. Warto nadmienić, że w obecnej kadrze Ruchu jest chociażby Patryk Szwedzik czy Martin Konczkowski, a więc zawodnicy, którzy mają za sobą grę w barwach klubu z Wrocławia. Jeżeli chodzi tutaj o bilans trenera Szulczka z pojedynków ze Śląskiem, to Drużyny prowadzone przez Dawida Szulczka pięciokrotnie mierzyły się z Śląskiem. Była to Warta Poznań i tutaj trzy razy wygrywał trener Szulczek, dwa razy przegrywał. No więc ten bilans ma dobry trener Szulczek, jeśli chodzi o starcia z ekipą z Wrocławia. Miejmy nadzieję, że tylko go poprawi, chociaż ostatnie dwa mecze przegrał obecny trener niebieskich. 30 września 2023 roku w Grodzisku prowadzona przez trenera Szulczka Warta przegrała ze Śląskiem 0-1. Natomiast później w rewanżu ponownie górą był Śląsk 2-1. No, można powiedzieć tak, że no na pewno tutaj nie ma co ukrywać, że na niektórych pozycjach to Śląsk ma piłkarzy, którzy mogą dać więcej jakości, a przynajmniej w teorii tak może się stać, co może mieć wpływ na wynik tego spotkania niedzielnego. No, chociażby tutaj Aleks Petkow, Arnau Ortiz, czy też No takie największe zawodnicy, po których najwięcej się spodziewają zapewne we Wrocławiu, a więc Przemysław Banaszak i Damian Warchoł, którzy w tym okienku transferowym dołączyli do zespołu Śląska. Jak to powiedział przed nadchodzącym spotkaniem trener Simundża, który udzielił wywiadu, no, odpowiedział na przykład o słabym początku poprzedniego meczu, a więc tej drugiej połowy meczu ze Stalą. I tutaj przytoczę wypowiedź o słabym początku drugiej połowy w Rzeszowie. Myślę, że te pierwsze 20 minut drugiej połowy w Rzeszowie przypominało te ostatnie minuty meczu z Wieczystą. To niewytłumaczalne, ale rozmawialiśmy o tym. Nie może się nam to przytrafić. Piłkarze muszą być przygotowani na taką grę rywala. No, czyli można powiedzieć jedno. Śląsk przyparty do muru również robi błędy. A więc no mam nadzieję, że niebiescy też dogłębnie przeanalizowali, w których formacjach, czy też w jakich sytuacjach piłkarze Śląska potrafią się pogubić i mam nadzieję, że tutaj trener Szulczek odpowiednio dobierze taktykę na to spotkanie. No, cieszy na pewno fakt, że do kadry meczowej, z tego co trener zapowiedział w programie Czas na Szpil, wróci Dominik Preisler. No to na pewno zwiększy jeszcze rywalizację w zespole. Ja w ogóle mam nadzieję, że Dominik wskoczy do składu i zagra od początku. Tutaj Tak samo no, mam nadzieję, że tych zmian będzie mniej w pierwszej jedenastce niż w poprzednich dwóch meczach, bo tutaj też ta stabilizacja się przyda. No na pewno z naszej strony, tak patrząc od strony ruchu, no to tutaj pozyskany w tym okienku transferowym Patryk Szwedzik, który ma za sobą przeszłość we Wrocławiu. No mam nadzieję, że będzie tutaj jakoś tak bardziej zmobilizowany, chociaż na to liczę, że cała drużyna pokaże charakter i w końcu też zagra po prostu dobry mecz, taki wyrównany, dobry mecz, gdzie będzie można było tylko drużynę ruchu chwalić za postawę na boisku. Powiem tak, że trener Simundża w tym wywiadzie, którego udzielił, powiedział, że niebiescy to bardzo waleczna drużyna bazująca na stałych fragmentach gry, szczególnie w rzutach rożnych. No tak, my wszystkie bramki w tym sezonie zdobyliśmy po rzutach rożnych, po sytuacjach z rzutów rożnych. No też mówił o tym Mateusz Szwoch i trener Szulczek, że mają nadzieję, że to się też zmieni. No oby jak najszybciej, oby od tego meczu we Wrocławiu, że w końcu wpadnie jakaś bramka nie ze stałego fragmentu, a po prostu z akcji. No jakiego meczu się spodziewam? Ja się spodziewam, że tutaj jednak mimo wszystko stroną przeważającą będą gospodarze, a więc ekipa Śląska. Natomiast mam nadzieję, że niebiescy będą na tyle dobrze zorganizowani w grze defensywnej oraz w środku pola, że z nadarzających się okazji do kontry bądź też jakiegoś szybszego rozgrywania akcji, nawet w ataku pozycyjnym, ale po prostu szybszego rozegrania tego ataku, no to tutaj mam nadzieję na to, że to będzie szansa dla nas na stworzenie sobie sytuacji, wypracowanie sytuacji do zdobycia bramki. No i jak już w poprzednich dwóch meczach i to, o czym wspominałem wcześniej, że stałe fragmenty gry, bo jak na razie to przynosi najwięcej pożytku podopiecznym trenera Szulczka. No, tutaj jeszcze jedną rzecz warto podkreślić i tu wielki ukłon w stronę kibiców, którzy wybierają się w bardzo pokaźnej liczbie do Wrocławia, prawie 3000 osób, także tutaj no można powiedzieć, że co jak co, ale niebiescy na wsparcie z trybun będą mogli liczyć, jak to ma zawsze miejsce podczas meczów wyjazdowych. Tak na sam koniec, już zmierzając do końca audycji, powiem tak. Oczywiście jak w każdym meczu trzeba grać o zwycięstwo i tak życzyłbym sobie, żeby chociaż 1-0 po bramce gdzieś tam w końcówce, aby gospodarze nie mieli czasu odrabiać strat, aby tutaj 1-0 Ruch ten mecz wygrał, natomiast tak realnie to chociaż z punktu będę zadowolony. A do Was, drodzy słuchacze, mam prośbę, jeśli macie ochotę, to tutaj zabawmy się w wytypowanie wyniku, jakim skończy się mecz jutrzejszy.
A tymczasem dziękuję Wam, drodzy niebiescy słuchacze radia, za to, że byliście ze mną, że wysłuchaliście tutaj tej mojej zapowiedzi. Oczywiście przypominam o możliwości wsparcia naszego radia oraz przypominam, jeśli ktoś nie może być we Wrocławiu, to polecam transmisję radiową z komentarzem Dawida Goćka już jutro.
Partnerami audycji są Blue England, FC Deutschland, Niebieska Holandia, Żorska Emigracja oraz Fan Club USA.
Życie na niebiesko. Radio kibiców Ruchu Chorzów.